Naturalna otwartość i klarowność to zaproszenie do zanurzenia się w przestrzeni autentycznego bycia. Dzięki nim możemy lepiej poznać siebie i swoje emocje, potrzeby, a także lepiej porozumieć się z innymi ludźmi. Naturalna otwartość to umiejętność akceptacji siebie i innych bez oceniania. Pozwala nam być bardziej empatycznymi i rozumieć perspektywę drugiej osoby. Klarowność natomiast to umiejętność wyrażenia swoich myśli, uczuć i potrzeb w sposób jasny, zrozumiały dla innych. Dzięki niej unikamy nieporozumień i konfliktów. Aby rozwijać naturalną otwartość i klarowność, warto regularnie praktykować medytację, mindfulness. Te techniki pomagają nam bardziej być obecnym i świadomym siebie i swoich emocji. Ważne jest również dbanie o swoje relacje z innymi. Regularna komunikacja i szczerze wyrażenie swoich potrzeb sprawia, że budujemy zdrowe, autentyczne relacje z innymi ludźmi. Nie bój się być wrażliwym i pokazywać swoje emocje. To one właśnie sprawiają, że jesteśmy ludźmi i pozwalają nam lepiej zrozumieć siebie i innych. Pamiętaj, że naturalna otwartość, klarowność to proces, który wymaga czasu i praktyki. Nie oczekuj od siebie perfekcji od razu. Pozwól sobie na popełnienie błędów i uczenie się na nich. Naturalna otwartość, klarowność to zaproszenie do zanurzenia się w przestrzeni autentycznego bycia.